Witam, kochani, serdecznie w tym pięknym dniu. Oj, ostatnio trochę gorąco jest, ale dobrze. Jest temat, którym myślę, że warto się podzielić. Dlatego, że zobaczyłem w sobie zmiany bardzo fajne, pozytywne po tym, jak u siebie dokonałem pewnej korekty nastawienia. Jest tak, że każdy człowiek albo widzi w ludziach piękno, albo brzydotę, albo ten dostrzega ograniczenia, albo to, jak doskonałymi i cudownymi istotami są wszyscy ludzie. Tak samo doświadcza wszystkich ludzi, jak i zwierzęta czy rośliny. Albo w nich widzi dobro, albo coś innego. Zabawa polega na tym, że za każdym razem stoi za tym przekonanie, które warunkuje takie postrzeganie świata, że albo dystansujemy się do ludzi, albo z nimi harmonizujemy. To jest coś, co warto dostrzec w sobie. Jaką masz postawę wobec ludzi? Kiedy zapytałem się nad ranem i w drodze do pracy, swojej podświadomości, jakie przekonanie powoduje, że nie widzę w mojej żonie tyle piękna, ile w niej naprawdę jest. Dostałem taką odpowiedź, która pokazała mi, że to pytanie w zasadzie otworzyło puszkę Pandory, dotyczyło wszystkich, patrzenia na wszystkich ludzi, na wszystkie istoty. Powodowało, że zamiast widzieć esencję doskonałej, czystej, boskiej miłości, która jest w rdzeniu każdej istoty, to filtrowałem tą energię poprzez ograniczanie sobie tego dobra, które jest w każdym człowieku. Ograniczałem sobie odbiór tego dobra. Zatem, kiedy zdiagnozowałem sobie te wszystkie przekonania do najgłębszego, wybaczyłem i odpuściłem, zapytałem się z kolei źródełka Boga, jaka myśl jest najświetlejszą miłością i prawdą we mnie, którą doświadczam poprzez to, że widzę w każdej istocie całą najgłębszą, najwspanialszą, najdoskonalszą, czystą, piękną i radosną miłość. To piękno każdej istoty.
Odpowiedź, która przyszła z duszy, będzie dla każdej osoby nieco inna, bo pamiętajcie, kochani, że każdy ma w swoim cudownym, boskim umyśle swój sposób, swój tok rozumowania, zadawanie pytań. Zatem będzie kierowane przez wasz kochany umysł tak, że wasze słowa będą właściwe dla was. Tak samo odpowiedź, która przychodzi od podświadomości czy od źródła, jest odpowiedzią energetyczną, ubraną w słowa, przefiltrowaną przez wasz komputer pokładowy do słów, które wasz komputer pokładowy na co dzień wykorzystuje do komunikacji. To jest tak proste i banalne. Dlatego ja nie mówię o tym, jak u ciebie ma się odbyć zmiana przekonania. To jest bardzo indywidualna sprawa. Ja tylko zaznaczam temat, żeby można było go u siebie sprawdzić. Wewnętrzny dialog tłumaczyłem, jak prowadzić. Można sobie to wytrenować. Druga rzecz. Każde wydarzenie jest neutralne. To ja wybieram, w jaki sposób sobie tłumaczę dane wydarzenie. Jeżeli spotyka mnie zawód, bo coś mi nie wyszło, to mogę sobie to tłumaczyć na swoją niekorzyść, traktując siebie samego z pogardą, że nie spełniłem swoich własnych oczekiwań wobec tego, co miałem do zrobienia. A jak to wykonałem? Zabawna rzecz. Jeżeli spotyka ciebie na co dzień zawód co do tego, jak ludzie wobec ciebie się zachowują, jakie masz rezultaty w każdym dniu w swoim życiu, ze swoich działań, to możesz mieć autosabotaż. Autosabotaż polega na tym, że odcinasz się od rzeczywistości, nie chcesz brać w niej udziału, bo ona cię sabotuje. Ale tak naprawdę masz przekonanie, które mówi o tym, że rzeczywistość na zewnątrz ciebie jest energią odrębną od ciebie samej, od ciebie samego, co sprawia, że ta rzeczywistość z zewnątrz, która jest tak naprawdę twoją energią wysłaną na zewnątrz ciebie, że ta energia z zewnątrz ciebie sabotuje.
I poczucie winy jest taką ogromną furtką, którą ten sabotaż się odbywa. To jest tak ogromna, potężna furtka, poczucie winy, wstydu, żalu, gniewu na samego siebie, na samą siebie. Jest tak ogromną furtką, że praktycznie rozbija każdy pozytywny efekt, jaki mógłby zaistnieć. Taka to zabawa. Dobrze, więc to też zostawiam do przemyślenia. Jest wiele pracy duchowej, którą wykonałem przez ten czas, kiedy nie umieszczałem filmów. Możliwe, że będą te zmiany odczuwalne w tym, w jaki sposób się wysławiam, wyrażam. A może nie zauważycie tego ze względu na to, że macie swoje filtry poznawcze, które was warunkują w taki sposób, żeby widzieć we mnie w dalszym ciągu to samo, co do tej pory we mnie rozpoznawaliście. Macie do tego prawo. Ale ja się tym nie przejmuję i nie warunkuję siebie na to, że ktoś ma wobec mnie obawy, że robię coś w sposób, który zagraża jego osobie. O co chodzi? Jakiś czas temu był temat wojny w mediach ogólnie. YouTube aż huczał od tego, że polski rząd prowadzi Polaków do wojny na Ukrainie. Że sytuacja na świecie zdąża w stronę wojny globalnej i że Polska, Polacy będą zmuszeni do wojny. Ja sobie powiedziałem, że nie będę brał udziału w tej wojnie, nie będę walczył w wojnie. I tak się na tym skupiłem, na tej niechęci, że sobie tym spowodowałem na kilka dni ograniczenie bardzo mocne przepływu energii życiowej. No dlatego, że mam pracę tak wspaniałą i cudowną, że doskonale mi pokazuje to, ile mam energii życiowej, ile pozwalam sobie energii życiowej wykazać poprzez aktywność moją fizycznie, na planie fizycznym, to zabawa polega na tym, że od razu zaobserwowałem spadek energii. Moja wydajność w pracy drastycznie zmalała.
Ale nie winiłem siebie za to, bo wiedziałem, że to jest tylko i wyłącznie konsekwencja moich myśli i decyzji, wyborów, a nie okoliczności. Okoliczności były tylko efektem. Spadek mojej energii życiowej spowodował, że pojawiały się nieoczekiwane, bardzo trudne do zniesienia okoliczności w pracy. Ktoś by powiedział, że los się przeciw niemu uwziął, że wszystko się sprzysięgło przeciw niemu. Nieprawda. Jeżeli nie emanujesz wysoką wibracją, wysoką częstotliwością, nie mówisz rzeczywistości, która cię otacza i wszystkiemu, co doświadczasz, tak, to tworzysz barierę przepływu energii w sobie. Zaniżasz wibrację swoją i ta wibracja powoduje, że częstotliwość wibracyjna świata zewnętrznego będzie skorelowana z tym, co czujesz. I będzie to powodowało, że różne nieprzyjazne okoliczności będą się wydarzały na drodze twojego życia. Czy tak chcesz? Czy tak preferujesz? Możesz uznawać przez całe życie, że świat zewnętrzny warunkuje to, jak będziesz doświadczać swojego życia. Czyli decyzje polityczne, decyzje twojego szefa, <laughs> decyzje żony, nie wiem, rodziców, obojętnie kogo. Możesz nawet obwiniać swojego psa, że naszczekał na sąsiada i teraz masz z nim zatarg. Obojętnie co wymyślisz, do tego, żeby tłumaczyć sobie, dlaczego swoje życie widzisz jako pełna złej passy porażka, to tylko i wyłącznie pokazuje tobie, bo wszechświat jest doskonały i doskonale tobie pokazuje, jaką wibracją emanujesz. Czy niechęcią, czy wdzięcznością. Ja z każdym nowym dniem witam dzień, dziękując Bogu, dziękując Gai za cudowny, piękny, wspaniały dzień, pełen miłości, radości, harmonii i pokoju. Czemu za to dziękuję? Bo to dostrzegam, to widzę. Więc jako że dostrzegam i widzę wiele rzeczy jako pozytywne, to nie dlatego, że one zawsze dla mnie takie były, tylko zrozumiałem, że stawiając opór rzeczywistości, będąc pełnym niechęci, dezaprobaty, Tworzyłem sobie okoliczności, które mi nie sprzyjały. Bo wibracja, im niższa częstotliwość wibracji, tym większa pewność, że coś fizycznie będzie nawalać, będzie się psuć, niszczyć. Lub po prostu wybór, którego dokonam, nie będzie przyjemny w skutkach. Można podjąć tą samą decyzję, ale jeżeli jest podejmowana w niskim samopoczuciu, to samo działanie może przynieść całkiem odwrotny skutek do pożądanego, do oczekiwanego. Dlatego zalecam wszystkim, którzy to słuchają, aby przyjęli do wiadomości, że kiedy widzisz coś, w czym nie chcesz brać udziału, pytasz się kochanego Stwórcy, Boga, źródełka, może swojej podświadomości, nie wiem, jaki kierunek pytań jest dla ciebie preferowany, z jakiego kierunku odpowiedź oczekujesz, <laughs> że przyjdzie, ale zawsze przyjdzie doskonale. Tak jak jesteś zdolny, zdolna przyjąć odpowiedź. Zatem odpowiedź na pytanie, co, no na przykład w sprawie wojny. Jak to jest, że zawsze jestem pełen radości i wdzięczności za pokój we mnie i w mojej przestrzeni. Że wszędzie, gdzie jestem, zawsze panuje pokój. Że wszyscy ludzie zawsze są całkowicie wolni od przymusu wojny, od przymusu uczestniczenia w jakimkolwiek absurdzie walki. I na tym się skupiłem. I za to jestem wdzięczny. Za to, co przyszło wraz z odpowiedzią. Ja tylko podaję kierunek. Pokazuję kierunek zmiany wewnątrz, którą warto wykonać. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz taką zmianę dokonać, to zapraszam Cię do tego procesu. Jeżeli nie wiesz, jak wykonać wewnętrzny dialog skutecznie, to mogę poprowadzić z Tobą rozmowę tak, żeby zdiagnozować Twoje przekonania w obszarach, które Ciebie najbardziej dotykają jako te niesympatyczne. Bo wiedz, że wszystko, co niesympatyczne, jest stworzone z przekonań, które są dla Ciebie ograniczające.
Zatem zachęcam wszystkich do zabawy w kształtowanie swojej osoby. Jeszcze jedno. Koleżanka znajoma zapytała mnie, jak podnieść sobie kundalini. W filozofii indyjskiej jest droga do podniesienia kundalini poprzez pytanie, kim jestem? Kim jestem? Ignorowanie wszelkich odpowiedzi, które przychodzą i ciągłe zadawanie pytania, kim jestem. A mi źródło podpowiedziało, że wystarczy powtarzać jam jest, który jest. I kundalini się podnosi. Ale jednocześnie jest demontowane całe ego, cała struktura jestestwa przejawionego w fizyczności. Czyli demontaż całego umysłu. To jest taka przebudowa. Chcesz proces otworzyć, rozpocząć? Proszę bardzo, do dzieła. Ja nie próbowałem, to była prośba mojej koleżanki, żebym sprawdził, jaka jest odpowiedź od źródła. Z kolei słowa jam jest tworzą ciebie w świecie rzeczywistym, na planie fizycznym. Czyli wszystko, co stwierdzasz, że jest, albo wszystko, co stwierdzasz, że jesteś tym, to stwarza ciebie na planie fizycznym. Mówisz, nie jestem zadowolony, nie jestem zadowolona. Stwarzasz brak zadowolenia w sobie, emanujesz oporem wobec rzeczywistości. Przeklinasz. Mówisz, jestem wkurzona, jestem wkurzony. Tworzysz opór wobec rzeczywistości, bunt i gniew, warunkując całą swoją reakcję na zamknięcie się, na możliwość rozwiązania sytuacji. Taka to zabawa. Masz prawo do tego. I wiele duszy ma taką drogę, że wybiera wszystko to, co nie chce, jako obraz wszystkiego, co widzi, bo na tym się skupiają. Umierają, przechodząc ze świadomością oporu i grzęzną w mroku swoich najczarniejszych obaw. A tego warto uniknąć. Niezależnie od tego, czy wierzysz w życie pozagrobowe, istnienie pozagrobowe, czy też nie.
Ja wiem, jestem przekonany, że ono istnieje. Miałem tyle ataków demonicznych, że wiem, że siły duchowe pozafizyczne są namacalne. Tak samo miałem wiele interwencji istot od światła, istot wysoko uduchowionych, wysoko rozwiniętych po stronie ducha. Także mam świadomość, że to, czym emanuję, stwarza mi doświadczenia współpracy z istotami, które wibrują podobną częstotliwością. Na podobnej częstotliwości istnieją w świecie duchowym. A prośba o pomoc, o ratunek zawsze przychodzi odpowiedź. W zasadzie tak doskonała i czysta, pełna miłości odpowiedź od istot ze światła, że początkowo może się wydawać wszystko niezrozumiałe, że dalej jest pod górkę, ale istoty od światła zainspirują cię do zmiany w sobie, do tego, żebyś odnalazł, odnalazła to, co potrzebujesz zmienić i wskażą ci drogę zmiany. Tym się dzisiaj dzielę. Nie bój się i nie obawiaj. Strach przed istotami nie od światła, które wybrały obwinianie, użalanie się i gniew i odwet, to jeżeli emanujesz częstotliwością obwiniania się lub gniewu, to spotkasz takie istoty duchowe na swojej drodze, które będą ci podpowiadać myśli pełne gniewu. Wszelkie myśli oceniania ludzi na ich niekorzyść to jest twój atak ciemną energią w ich stronę, gdzie dla tych osób to jest propozycja: albo przyjmą tą myśl, którą wysyłasz na ich temat, albo odbiją. A jeżeli odbiją, to kto na tym traci? Jeżeli cała negatywna energia jest odbita i trafia do ciebie, to kto na tym traci? Przecież nie ta osoba. Ta osoba, jeżeli wibruje szczęściem, radością, uśmiechem, wdzięcznością, to nic złego jej się nie przydarza. A twoje obawy, twój gniew wraca do ciebie i potęguje się w tobie poprzez doświadczenie na przykład chorób, samo zniszczenie ciała następuje poprzez odbicie.
Dobrze. Myślę, że to i tak sporo wiedzy na raz. Zachęcam wszystkich do pracy nad sobą. Do tego, abyście mieli doskonałe wglądy w to, kim i czym tak naprawdę jesteście, żebyście potrafili w zgodzie z tym wybierać rzeczywistą istotę tego, kim jesteście. Tak, żeby urzeczywistniać ją w planie fizycznym. Żeby nieść miłość z głębi swojej istoty na cały świat, który was otacza. Tego wam z całego serca życzę, jako i sobie. Tak, żeby wasza światła świadomość opromieniała wasze całe jestestwo i prowadziła was w harmonii i pokoju i szczęściu, zdrowiu ze wszystkimi, którzy was otaczają. Pozdrawiam was wszystkich. Dziękuję za uwagę.